Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mecz 1/8 Pucharu Polski z Górnikiem Zabrze. Kontynuujemy karierę Paulo Sousy, Puchar Polski w ramach 1/8 Pucharu Polski. Mecz na wyjeździe. Pierwszy mecz w Pucharze wygraliśmy z ŁKS-em dosyć pewnie, 5-1. Dosyć pewnie. Także walczymy dalej w Pucharze. To jest nasz główny cel, żeby zdobyć Puchar. Taki nasz był główny cel przed sezonem, żeby zdobyć Puchar Polski z takim składem. No ale będziemy tutaj walczyć teraz z Górnikiem, z Łukaszem Podolskim między innymi, także zobaczmy, jak skład wygląda na dzisiaj. Prezentuje się nawet dobrze. Trochę to energii kosztowało, ale myślę, że powalczymy o jak najlepsze laury. Także co? Górnik Zabrze, Puszcza Niepołomice, kariera Paulo Sousy trwa dalej. No i zobaczymy, czy uda nam się właśnie zgarnąć to zwycięstwo i awansować do ćwierćfinału. Frank Castaneda jako król strzelców. W pierwszej rundzie tylko dwa spotkania. Śląska Wrocław z Ruchem Chorzów właśnie i Puszczy z ŁKS-em strzelił hat-tricka. No zobaczymy, czy podtrzyma swoją pasę w następnym meczu 1/8 na stadionie Górnika Zabrze. Zaczynamy. Dobrze, Kutka. Ojej, źle to zagraliśmy. W Górniku Zabrze niedawno jeszcze grał Mateusz Cholewiak, także można powiedzieć, że starcie ze starym klubem, dawnym klubem po raz kolejny, a na razie okazja Jokota. Pierwszy strzał na bramkę w tym meczu. No Górnik jest zawsze groźną drużyną. Przez te skrzydła szczególnie. Oj, Tytoń znowu na interwencji. Na posterunku, przepraszam, polski bramkarz. Krawczyk z woleja niecelnie. W końcu przejmujemy piłkę, mam nadzieję, że przejmiemy inicjatywę, ale widzę, że już nie przejmiemy. Nie wiem, czemu Antoine tak rozegrał, szczególnie, że skrywałem podanie na dół, ale Nouri... A, <laughs> widzicie, co się dzieje? Teraz będziemy tracić piłkę za piłką, czyli wychodzi na to, że będzie ciężki mecz, bo nie możemy nawet rozegrać akcji poprawnie. Nie wiem, czemu nie mogę... Okej. Coś czuję, że handicap nam nie sprzyja w tym meczu, ewidentnie. Nie mogę sterować środkowym defensywnym pomocnikiem. Tak samo widać, każde podanie, każde wybicie jest niedokładne. A Górnik Zabrze sobie... No właśnie. No właśnie, no nie rozumiem tego, jak handicap działa w tej grze. Już 1-0, strzał z niczego. W samo okienko, 21 metrów, no bez szans. No. Myślę, że żaden bramkarz nie obroniłby takiego strzału. To my nie podajemy dokładnie po raz kolejny, czyli boję się, że jak tak dalej pójdzie, to chyba nie oddamy nawet strzał. Ale to jest FIFA, tutaj. To nie jest spalony. No właśnie, już myślałem, że jakby to nie był spalony, to naprawdę to już byłaby katastrofa.
A my wychodzimy. Antman, no trudno, no wyszedł z boiska. Nie zdarza mu się to zazwyczaj. No ale akurat pewnie w tym meczu będzie mu się zdarzać dużo błędów. Tak to przynajmniej wygląda na ten moment. Proszę bardzo, jak... Dobrze, Tytus Kinas. Podanie prostopadłe chciałem dać do Antmana. Nie wiem, czemu nie zostało ono skierowane do niego. Szczególnie, że gałkę sprowadziłem w ten sposób, ale to... O, proszę, jaka dobra główka. Jarek Niezgoda nagle nie wiedział, jak się ustawić do tej piłki. Nagle zaczął biegnąć bokiem do takiej piłki. Dobrze, Antman, dobrze, Antman. Trochę mnie zdeprymowała ta bramka, bo naprawdę zdobyta z niczego. No i patrzcie, Arek Janicki, przepraszam. Janicki na miejscu, oczywiście. No tak, przecież to klasowy obrońca. Oni się nie mylą. Na razie Górnik się nie myli. To jest bardzo niepokojące. Jeśli tak ma wyglądać przebieg spotkania. O proszę, jak... Aha, jeszcze przerywana gra. No okej. Okay. Aha, my nie możemy dojść do piłki. No tak, obrońca nagle skrzydłowy tak ściął do środka, tak? Normalne to jest. No proszę bardzo, ależ okazja. Ale nie trafiamy oczywiście, bramkarz też fantastyczna interwencja. A my nie możemy główki podać, no tak. No tak, normalne przecież to jest. Niesamowita jest ta gra, widzicie? I ta główka to chyba świadczy o tym, jak ten mecz będzie wyglądał. Z całej siły nacisnąłem podanie i główka została tak wykonana, jakby w ogóle w nią nie trafił za Castagna. Także, no powiem wam, że będzie ciężko. Oni trafiają okienko z 21 metrów nieprzygotowanej pozycji, a my nie możemy podać prosto piłki. Także pozdro.
Antman! Nie wierzę, co? Haha, dobrze, dobrze. Fantastycznie rozegrana akcja, ale oczywiście bramkarz chyba Thibaut Courtois broni w Górniku Zabrze, o ile się nie mylę, albo Manuel Neuer. Może coś takiego. No. Dobrze, jest 1-1. Wracamy, wiarek niezgoda. O! Ciężkie będzie to być. Naprawdę jeszcze 35 minut niesamowitej walki nas czeka, to na pewno, to na pewno. Mecz się nam kompletnie nie układa, jesteśmy nieskuteczni, a nasi rywale są do bólu skuteczni, ale może jakiś indywidualny popis którego zawodników przeważy o losach tego spotkania. Na pewno nie ten Skinasa, który traci nagle piłkę, ale naprawia swój błąd, dobrze. Nie ma mowy o faulu, o piłkę w ogóle. Jakby to był odgwizdany faul, to by naprawdę skandal. No i proszę bardzo, jak fantastycznie się Janicki ustawia, czyta grę, ale wyszedł teraz z boiska, na szczęście, już naprawdę, już tak dobrym piłkarzem nie można być w Ekstraklasie. Fajnie. Ale to nie jest faul, no dobra. O, ale wszedł Krawczyk, proszę bardzo, aż instynktownie. Lewandowski? Chyba to był Robert Lewandowski.
Geburtstag, Weihnachten oder einfach so. Wenn Sie noch das richtige Geschenk suchen, werfen Sie einfach mal einen Blick in unseren Fanshop. Da finden Sie alles, was das Fanherz begehrt. Danke.
2-1, dobrze. Jest prowadzenie, jest prowadzenie, moi drodzy. Bardzo ciężkie spotkanie. Musimy zrobić zmiany na pewno. Riyad Nouri musi zejść z boiska. 20 minut, moi drodzy. Może Kamil Zapolnik coś ukąsi dla Puszczy.
No mi się zaczęło lagować grę w trakcie akcji, no niesamowite. Co się stało? Piękna sprawa, zaczęło mi lagować grę w trakcie akcji. Musimy zmienić formację, moi drodzy, musimy zagrać tak. Nie, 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 nie. Zagramy tak, moi drodzy. Ale my go zgubiliśmy teraz krycie w ogóle. Co się stało? Jak to doszło w ogóle do tej akcji? No nie, jakbyśmy my z taką łatwością trafiali bramki, to byłoby coś niesamowitego, naprawdę. No i właśnie nie rozumiem, jak działa ta gra, że dzieją się takie akcje w ogóle. Podanie jakieś na skrzydło tak nieprzygotowane. No i patrz, no i czerwona kartka, no. No nie o, proszę bardzo. Ale ty tu Skinas w ogóle nie biegnie do piłki, co jest? Ależ fantastycznie gra Górnik, naprawdę. Jakaś Barcelona? Co to w ogóle jest? Co to się dzieje w ogóle? Nie, niesamowite. Co tu się dzieje, to nie mam pojęcia.
Mamy dogrywkę, niestety mamy dogrywkę, no. Powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego meczu, że Górnik Zabrze tak będzie grał. No ja naprawdę, no myślę, że gram w europejskim... Dobrze, Kamil Zapolnik. Let's go. Kamil Zapolnik trafia bramkę, ale będziemy wykończeni na mecz z Legiem będziemy wykończeni. Ja nie wiem, jakim ja zagram na meczu z Legiem, będzie ciekawie. Gineitis i Pięczek na boisko. No znakomicie, fantastycznie gra. Górnik Zabrze, proszę bardzo, jak Jokota w defensywie odbiera piłkę, grasowy obrońca. Jordi Alba? Nie wiem, naprawdę dziwny jest ten mecz, bo nie spodziewałem się tak dobrze grającego Górnika, no. Patrząc na to, jak wygląda sytuacja w lidze. No proszę, Agencji się ładnie zostawia. Oj, prowadzimy w tej dogrywce. Jeszcze musimy wytrzymać 15 minut, moi drodzy. Jeszcze 15 minut musimy wytrzymać, naprawdę. Ależ obrońca dostał. Zapolnik! Może zamknąć ten mecz, Kamil Zapolnik bohaterem. To jest bohater tego spotkania. 4-2. I to jest chyba po meczu, mam nadzieję. Nie chcę nic mówić, ale naprawdę to może być już awans Puszczy Niepołomice do ćwierćfinału. Jak dwie bramki stracimy w tak krótkim czasie, to już naprawdę będzie kaplica, nie? Kamil Zapolnik bohaterem dogrywki.
A czemu Dobrze, dobrze, ciśnijmy tam ten górnik, żeby nie wychodził nawet na własną połowę. Nie trzymajmy do końca, naprawdę, już nie traćmy piłki nawet. Wytrzymajmy ten mecz do końca, jest! O matko, wygraliśmy 4-3. Chyba najcięższy mecz. Najcięższy mecz w tej kariery, w tym sezonie. Powiem wam szczerze, to było parę meczów, gdzie myśmy remisowali, przegrywali, ale myśmy trochę grupie... Albo przeciwnik był rzeczywiście od nas dużo lepszy, albo myśmy tracili bramki. A tutaj był taki moment, gdzie ja się czułem w ogóle, że nie gram z Górnikiem Zabrze. Wydawało mi się naprawdę, że to nie jest Górnik Zabrze, że ten zespół znacznie lepiej gra niż Górnik Zabrze. No ta bramka w ogóle pierwsza, w ogóle sam fakt, że myśmy w pierwszej połowie, no nie, oprócz jednej bramki chyba nie zdobyli, nie mieli ani jednej akcji praktycznie. Kasowali nas jak chcieli. No ale udaje się, wygrywamy i... No dzięki Bogu, dzięki Bogu naprawdę, tyle mogę powiedzieć, także co. Szybki wywiad pomeczowy i widzimy się na meczu z Legią Warszawa, moi drodzy. Ale to będzie, ale odpadli. Czyli Jagiellonia, Kraków, Cracovia i Puszcza grają dalej. Jakbyśmy trafili na Krakowie, byłoby najlepiej. Chociaż nie, bo tam jeszcze inne mecze były, przepraszam.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Ale kondycyjnie będziemy wyczerpani. No Kamil Zapolnik to... Myślę, że chyba powalczy o koronę króla strzelców.
Dziękujemy.
Cóż to było za spotkanie? Niesamowite. Niesamowite wydarzenie.
Jak wygląda, moi drodzy, kalendarz? Mamy dwa dni przerwy, 3 dni przerwy, przepraszam. Znowu Górnik. W połowie marca. Przepraszam, w połowie lutego. Jeszcze pucharów nie wiadomo kiedy gramy, okej, rozumiem. No dobrze, moi drodzy, także co, w następnym odcinku pewnie zagramy z Legiem i z Górnikiem. Myślę, że w ciągu dwóch najbliższych odcinków właśnie zaliczymy cały luty, że tak powiem. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale pewnie tak zrobimy, moi drodzy. Są jakieś... Właściwie zobaczmy, jak to wygląda jeszcze z planami transferowymi, chociaż one nie powinny być żadne. No ale zobaczymy. Dobra, moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku meczu z Legią Warszawa i Górnikiem Zabrze znowu, tylko tym razem w meczach dwóch ligowych. Wygląda to tak, Puszcza gra w ćwierćfinale po fantastycznie zaciętym meczu. W lidze mamy, właściwie to jest mecz o lidera i boję się, że tutaj możemy go stracić, bo naprawdę Legia idzie łeb w łeb z nami, a my jesteśmy naprawdę wykończeni po tym meczu. No jeszcze musimy grać dogrywkę, pamiętajcie. No w lidze jest wyrównanie, także chcemy walczyć o ten Puchar Polski, bo to jest takie zapewnienie dla nas jakiegoś trofeum. Bo tutaj w lidze, proszę bardzo, 45, 44, 42 i 39 punktów. Raczej europejskie puchary, jeśli wszystko pójdzie dobrze, będą dla Puszczy, no, ale to jest jeszcze połowa sezonu, jeszcze przed nami sporo czasu, jeszcze przed nami 13 meczy, spotkań ligowych, także wszystko może się zmienić. Także zapraszam do oglądania, subskrybowania, komentowania i lajkowania filmu. Także do zobaczenia.